Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w ostatnim odcinku w tym roku. Będziemy przechodzić dalej przez pytania numer 16-20 dotyczące cyklu życia wymagań. To jest dalej przygotowywanie do egzaminu CBAP i wszystko jest tłumaczone w oparciu o BABOK. Zaczynamy z pytaniem numer 16. Mamy analityka biznesowego, który utworzył dokument, który opisuje wymagania. Te wymagania są opisane szczegółowo i mamy relacje pomiędzy nimi. I pytanie brzmi, o jakim dokumencie mowa? Pierwszą odpowiedzią jest Design Document i to jest odpowiedź nieprawidłowa, bo tam mamy głównie to, jak ma wyglądać to rozwiązanie, tak? Odpowiedź numer 2 no to jest SRS, czyli specyfikacja. To jest po części prawda, w sensie tam będą wymagania, tam będą szczegóły tego wymagania, mogą być też relacje, ale główny cel tego dokumentu jest zupełnie inny, więc raczej to nie jest odpowiedź prawidłowa. Odpowiedź C, Requires Architecture, no to tutaj mamy opis architektury, a tu w ogóle nie pasuje do tego, co mamy w pytaniu, czyli do wymagań. I odpowiedź ostatnia, czyli Traceability Matrix, czyli mamy macierz, gdzie jest rozpisana cała relacja pomiędzy tymi wymaganiami i to jest odpowiedź prawidłowa. W tym przypadku zaznaczamy odpowiedź D. Co prawda odpowiedź B, czyli sama specyfikacja, też jest dokumentem, gdzie te informacje mogą być, ale odpowiedź D jest bardziej pasująca, więc zaznaczamy w tym przypadku D. Pytanie kolejne, mamy sobie Jaśminę, która studiuje dokumentację, która już istnieje, żeby zdobyć jakieś pomysły odnośnie wymagań niefunkcjonalnych i funkcjonalnych. No generalnie to jest praca, którą powinien wykonać każdy analityk po dołączeniu do projektu albo do danej firmy, żeby przejrzeć sobie istniejącą dokumentację, bo to daje bardzo dużo wiedzy domenowej i tego, jak działa dana firma, więc to, że to robi, to bardzo dobrze. I ona sobie myśli, że to pomoże jej w zidentyfikowaniu wymagań, które mogą być reużywalne i czy to jest poprawne podejście. I odpowiedź brzmi tak, to jest poprawne podejście, więc od razu mamy odpowiedź A, która jest poprawna. Generalnie jeśli mamy jakiś istniejący system, to fajnie przejrzeć tą dokumentację, bo często jednak Interesariusze chcą mieć te rzeczy, które już były, które już mają w tym systemie, również przeniesione do nowego, więc jeśli chodzi o wymagania, no to bardzo często część będzie pokrywała się z tym, co już jest w danym systemie. Więc jak mamy fajną specyfikację, fajną dokumentację, to możemy się nią inspirować i na pewno będzie tam dużo wiedzy i dużo informacji i duże ułatwienie dla nas, bo nie będziemy musieli odkrywać koła na nowo. Bez zastanowienia, więc zaznaczamy odpowiedź A, że to jest dobre podejście i idziemy od razu do kolejnego pytania. Pytanie numer 18 i mamy Rileya. Riley jest analitykiem w Benson and Reuters i jest on jakby dowodzącym, jeśli chodzi o zarządzanie i utrzymywanie wymagań i designu. Pytanie brzmi, co musi być wykonane, żeby mieć pewność, że wymagania pozostaną ważne przez kolejny okres. I tutaj odpowiedź jest prosta, muszą być utrzymywane. Więc mamy odpowiedź B, maintain requirements, to musimy zaznaczyć, no bo tutaj ta odpowiedź wprost mówi o utrzymywaniu wymagań, tak? A jeśli chodzi o ważność wymagań i to, że dane wymaganie może przestać być ważne, no to jest jednak utrzymywanie ich. Patrząc na inne odpowiedzi, no tutaj mamy trace, assess, prioritize, czyli wszystkie tak naprawdę nie pasują, no bo tutaj mamy wprost pytanie o utrzymanie i mamy też Rileya, który jest szefem utrzymania. Pytanie numer 19 i mamy w końcu jakiś diagram. Co on reprezentuje? Mamy sobie potencjalne wymaganie, które jest oceniane, potem może być akceptowane, a potem może być zarządzane. I pytanie, jakie mamy tutaj odpowiedzi? Że reprezentuje status wymagań w projekcie. Może uda mi się to jakoś tu zrobić, żeby było widać i diagram, i odpowiedzi. O, tak, w ten sposób będzie dobrze. Druga odpowiedź, no to jest cykl akceptowania wymagania. Trzecia, no to jest change request. Czwarta, no to jest zarządzanie defektami. Odpowiedź B, C i D, no to są małe wycinki, jeśli chodzi o tą zmianę i zarządzanie zmianą. A widzimy, że tutaj mamy taki pełny diagram, tak? Pełny opis. W tym diagramie mamy ocenę, akceptację, zarządzanie, więc w tym przypadku zaznaczamy odpowiedź A, że reprezentuje status wymagania w projekcie, no bo tutaj opisujemy przez cały projekt, co się dzieje. Od momentu, kiedy dana zmiana pojawia się w projekcie, do momentu, kiedy już jest utrzymywana. Ostatnie pytanie na dziś i ostatnie pytanie z banku rozgrzewkowych pytań do zarządzania wymaganiami i ich cyklem życia. I mamy wymaganie i mamy traceability approach, czyli musimy śledzić powiązania wymagań. I trzeba wybrać, co jest czynnikiem Co nie jest czynnikiem, not a factor, czyli coś nie jest czynnikiem, żeby te wymagania śledzić. I mamy odpowiedź reużywalność wymagania, mamy prostsza analiza impaktu, no i mamy śledzalność, tak chyba to jest tłumaczone w języku polskim, wstecz i w przód. No to wiadomo, że jeśli mamy śledzalność, no to <laughs> C i D są odpowiedziami prawidłowymi. No oprócz to, że jak mamy powiązanie pomiędzy wymaganiami, no to służy to, żeby oceniać ten impact. Więc w tym przypadku odpowiedzią prawidłową jest A, czyli reużywalność wymagań. Tak naprawdę reużywalność nie jest w żaden sposób powiązana z tym, żeby robić tą śledzalność, żeby to traceability approach było zaplanowane. Oczywiście, jeśli potem reużywamy te wymagania, no to jest przydatne, bo wiemy, co z czym jest połączone, ale to nie jest jakiś tam kluczowy czynnik, który bierzemy pod uwagę. I to byłoby tyle na dziś. Mamy omówione 20 pytań z tego działu. Przechodzimy dalej do Strategy Analysis. To będzie już pokrywane w ramach kolejnych paczek omawiania pytań już w przyszłym roku. Postaram się jednak trochę urozmaicić to, żeby nie było tak, że przez cały tydzień tłuczemy te pytania, tylko żeby były filmiki powiązane z jakimiś analitycznymi zagadnieniami. Na pewno chciałbym, żebyśmy porozmawiali trochę o negocjacjach, bo jest mega super rzecz, której jeszcze nie korzystacie, w sumie sam nie wiem czemu, czyli darmowe szkolenie z negocjacji, które jest dostępne w mojej społeczności. Ale to przybliżymy temat już w następnym odcinku, w nowym roku i mam nadzieję, że będziecie razem ze mną. Teraz zostaje mi życzyć szczęśliwego nowego roku, spełnienia wszystkich celów. Wyznaczcie sobie koniecznie te cele, żebyście wiedzieli, co możecie osiągnąć w przyszłym roku i słyszymy się już niebawem. Dzięki wielkie za wasze wyświetlenia, subskrypcje, komentarze, które już czasem się pojawiają. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.